Witamy serdecznie na Powiatowym Święcie Plonów Zajączkowo 2023. Jeszcze raz pragnę podziękować w imieniu swoim, ale i współgospodarza księżom, którzy sprawowali ofiarę mszy dziękczynnej, jakże ważnej dla społeczności powiatu świdwińskiego, powiatu, który jest powiatem w większości rolniczym. Ponad 60% gruntów rolnych. To, co pamiętam, zarejestrowanych blisko 2000 producentów rolnych. Witamy w przepięknym miejscu, w sołectwie Zajączkowo, wsi Zajączkowo, w gminie Połczyn-Zdrój, też przepięknej. I witamy w powiecie świdwińskim, w sercu województwa zachodniopomorskiego. Za chwilę oddam głos panu burmistrzowi, a w tej chwili jeszcze raz serdeczne dzięki za to, że ten plon zbieracie, za to, że dbacie o to i za to, że codziennie rano możemy mieć tą kromkę chleba na talerzu.
Jest nam niezmiernie miło, że w tym roku możemy gościć rolników i wszystkich Państwa na dożynkach powiatowo-gminnych, właśnie tu w Zajączkowie. Podczas organizacji dzisiejszego święta jedną z najtrudniejszych spraw była sprawa wyboru miejsca, gdyż nasza piękna gmina położona w samym sercu Szwajcarii Połczyńskiej posiada wiele urokliwych, godnych miejsc, w których mieszkańcy na co dzień dbają i troszczą się o naszą małą ojczyznę gminę. Dlatego dzisiaj, dziękując za pracę i zaangażowanie panu sołtysowi Michałowi Gemzie, symbolicznie dziękuję każdemu sołectwu i każdemu mieszkańcowi naszej gminy za waszą codzienną pracę w sołectwach.
Pan Michał Gemza, absolwent Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Połczynie Zdroju, kierowca mechanik z kursem przysposobienia rolniczego, zaczął działalność rolniczą, drodzy Państwo, aż w 1980 roku. Panie Michale, pamięta Pan zapewne ten czas. Wówczas gospodarzył Pan na terenie, który miał 6 hektarów ziemi, powiększając gospodarstwo już w 1982 roku do 20 hektarów. Jeśli chodzi o panią Helenę Gemzę, technik ekonomista z wykształcenia, w latach 85-86 podjęła pracę w kombinacie rolnym w Redle na stanowisku księgowej w Zakładzie Mechanizacji i Chemizacji Rolnictwa.
Po zawiązaniu się węzłem małżeńskim w 1986 roku nasi starostowie zaczynają wspólnie gospodarować i mają już 35 hektarów ziemi, początkowo hodowla owiec, produkcja mleka, uprawa zbóż i ziemniaków, potem trzoda chlewna. Obecnie hodowla bydła. Starostowie dożynek przekażą symbolicznie chleb dla pana starosty Mirosława Majki i pana burmistrza Sebastiana Witka.
Panie burmistrzu, oto wspaniały, pachnący bochen chleba wypieczony z ziarna tegorocznego zbiorów, które wyrastały na naszej ziemi.
Panie starosto, chleb jest wynikiem działania wielu ludzi. To ciężka praca rolników. Dziel niedużo, nie mało, żeby wszystkim stało.
Prosimy o oklaski. Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego nadał złotą odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego panu Mariuszowi Rutkowskiemu. Od 14 lat pełni funkcję sołtysa sołectwa Zajączkowo. Pan Grzegorz Hołuj z zawodu i zamiłowania doskonały kucharz. Od 12 lat szef kuchni. Od 2019 roku sołtys sołectwa Batyń. Kolejne odznaczenie. Pan Zbigniew Szyjka od 13 lat pełni funkcję sołtysa sołectwa Rzepczyno. Mieszkańcy chętnie zwracają się do niego, aby pokazać swoje pomysły, przekazać obawy i potrzeby związane z polepszeniem jakości życia w swojej miejscowości. Jest otwarty na potrzeby mieszkańców, sumienny, życzliwy, wykazujący się dużą empatią. Pan Ryszard Pawlonka jest niezwykle cenionym działaczem społecznym i sportowym. Od 1995 roku pełni nieprzerwanie funkcję sołtysa sołectwo Łąkowo.
Niechaj te odznaczenia, najwyższe odznaczenia województwa zachodniopomorskie będą także wyrazem naszego podziękowania, podziękowania zarządu województwa dla sołtysów, dla gospodarzy sołectw, którzy potrafią integrować wokół siebie i wokół ważnych spraw dla mieszkańców całe życie lokalnej społeczności. Proszę przyjąć moje serdeczne gratulacje i życzenia, żeby wasza działalność była wzorem do naśladowania dla innych.
Tegoroczne Święto Plonów, dożynki są organizowane wespół z gminą Połczyn-Zdrój. Bardzo serdecznie z tego miejsca chciałem podziękować panu burmistrzowi Sebastianowi Witkowi, sołtysowi, panu Gębzie, sołtysowi wsi Zajączkowo, w której właśnie jesteśmy w gościach. A przede wszystkim, ponieważ są to dożynki, więc podziękowania muszą być skierowane do rolników, ogrodników, sadowników, pszczelarzy powiatu świdwińskiego. Tak jak powiedziałem, już dzisiaj siejecie to, co będziecie zbierali w lipcu, w sierpniu w przyszłym roku. Już dzisiaj zaczynacie dbać o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo żywnościowe nas, tych, którzy liczą na to, że ktoś spowoduje to, że będziemy mieli codziennie strawę, codziennie kromkę chleba, że nie będzie głodu, że to będzie dzielone tak jak mowa jest w tradycji polskiej, sprawiedliwie, żeby nie dużo, ale sprawiedliwie i żeby nikomu nie zabrakło. Bardzo się cieszę, że przez te kilkanaście lat dopracowaliśmy się takiej formuły, czyli wspólnie z gminami możemy robić to święto powiatowe, powiatowo-gminne, ponieważ powiat świdwiński jest powiatem rolniczym. Ponad 60% jest użytków rolnych w powiecie, ponad 30% do tego lasów dołożymy i mamy prawie całe 100% wykorzystane powierzchni naszego powiatu. Jeszcze raz w tym dniu dożynek serdecznie dziękuję za trud pracy, za zaangażowanie, za serce do tego, co robicie jako rolnicy, sadownicy, pszczelarze i ogrodnicy. Szczęść Boże i dziękuję.